Wirtualna T V. Trzeci wymiar telewizji. Do Parku Chopina na festyn zaprosił mieszkańców miasta Koniński Sojusz Lewicy Demokratycznej. Impreza była okazją do rodzinnego spędzenia wolnego czasu na świeżym powietrzu. Zaczęło się muzycznie. W amfiteatrze zagrała Młodzieżowa Orkiestra Dęta Zespołu Szkół Górniczo-Energetycznych. Publiczność miała okazję posłuchać zarówno kompozycji klasycznych, jak i popularnych utworów muzyki rozrywkowej. Nie zabrakło również innych atrakcji, zwłaszcza dla najmłodszych. Na bardziej aktywnych czekały konkurencje sportowe. Rywalizowano na torze przeszkód, była też możliwość sprawdzenia swojej siły i celności w rzutach. Milusińscy chętnie korzystali również z olbrzymiej dmuchanej zjeżdżalni, basenu z piłeczkami i trampoliny. Przygotowano także konkursy oraz specjalne pokazy, w tym popisy cyrkowej żonglerki.